Jest pół do pierwszej w nocy. Ja się przebudziłem. Patrzę, co tak jasno za oknem. Kuźwa ta jest. I pełnia księżyca. Już tam coś widzę leci. Nie mogę tego uchwycić. Nie wiem, czy to samolot, czy co. Tutaj gdzieś. Właśnie pod tym. Albo to... Nie, to gwiazda. Jezu, to ja gadam, kurwa, głupoty jakieś. Samolot, tylko kurwa gwiazda świeci. No. Niebo, kurwa, ciemne tło. Taki temat. Ja się przebudziłem, kurwa, spać nie mogę. W nocy. No. Za dużo snów ma się erotycznych myśli. Potem, kurwa, takie skutki. Albo to od picia wódki. Też może być. I później, kurwa, pełnie wychodzą. No. Dobra. Widzę, że kurwa gadam głupoty jakieś. Nie no, kurwa, jednak coś tam leci. Kurwa, tu czarno. To jakaś mała kropka miga. Tu jest księżyc. Tutaj nie. Kurde, kamera może nie może uchwycić. Myślałem, że to gwiazda, ale kurde, to miga jakoś dziwnie. Taka mała kropka. Albo że zwidy mam. No. A tam o, kurde. U sąsiadów światło się pali. Tutaj gdzieś. No. Jeszcze siedzą gnidy. Się ruchają pewnie. Dobra, ja kończę na razie. Będę próbował szedł spać. Iść spać, kurwa, co ja gadam. Ja pierdolę. To idę spać. No i to na tyle, nie? Nara.